Witam wszystkich tu serdecznie na dzisiejszym odcinku. Ja jestem F B I Open Up i dzisiaj będziemy otwierać tego jednego Big Boxa, więc trzy, cztery. Nie ma. E tam. <laughs> Mi tam wszystko jedno. Eee, słuchajcie, em, łapka w górę i subskrybujcie, bo to jest takie smutne. Wiecie co, zmienię sobie tego profilka na może mordkę. Mordka chyba fajnie wygląda, tak? Nie wiem. No ładnie nawet. Do klubu, bo widzicie, musicie wejść do klubu. Nie słuchajcie tego gościa, który tutaj pisze do pszczół, pszczoły bi. Kurczę, mi się, mi tak klub opadł, ale za to patrzcie, ile osób. sześćdziesiąt jeden. Na tyle puch to bardzo dużo. E, słuchajcie. Mm. Nie, uwie-, nie, wierzy, nie uwierzysz, co powiem, ale niedługo właśnie będę, jak wyjdzie jakaś oferta za może dwadzieścia cztery złote w sklepie. No wiem, że dzisiaj była i wczoraj, i przedwczoraj taka, ale była słaba. Jak wyjdzie nowa za dwadzieścia cztery złote, kupuję. I potem w następnym karnecie, jak nazbieram sobie jeszcze gemy, bo osiemdziesiąt plus dziewięćdziesiąt, bo pewnie będzie w pakiecie osiemdziesiąt gemów, ym, osiemdziesiąt plus dziewięćdziesiąt to sto siedemdziesiąt. I potem można kupić sobie karnet. Oczywiście tego, ten karnet nie kupię, ale jakby wyjdzie ten Surge, jak, jakkolwiek, <laughs> nie wiem, jak, jak się nazywa w ogóle nad po polsku, ym, to, to zobaczymy. Nie wiem, próbujemy mo-, robić misje jakieś. Pamka, Pamka zasranka. Łapka w górę i subskrybujcie, bo, bo, e, naprawdę kos-, kozackie filmiki dla mnie robię. Słuchajcie, mm, obejrzyjcie sobie poprzedni filmik, który zrobiłem z Need for Speeda. Wiecie, jak kozacki jest? Normalnie szok. Szok, szok, szok. Ale memy narobiłem. Jezu, byłem pierwszy, zająłem prawie pierwsze miejsce w wyścigu, ale na końcu, na wyścigu uderzyłem w barierkę i każdy mnie wyprzedził, bo ja miałam ustawiony na poziom trudny. Oczywiście proponuję za-, e, kupić sobie tą grę Need for Speed. O kurczę, ale nie mogłem się ruszać. Zainstalować sobie grę Need for Speed Heat. E, kupić oczywiście. E, chyba jest to sto dwadzieścia złotych czy coś. I możecie mnie zaprosić do znajomych. Nazywam się Pawe-, Pawelek osiemdziesiąt jeden. Nie wiem czemu. Ale możecie mnie zapro-, zaprosić do znajomych. Mi... Ja jestem... Ni-, soczka mi zabrał!
Co ten Karl robił? O kurcze. Ale naprawdę, dajcie. Eee, wyjdziemy sobie na chwilę. Tu, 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 tu. Mój, mój kanał. O, to jest mój ulubiony. Jest taki kozacki. Powiem, no, musicie oglądać ten filmik, naprawdę jest taki kozacki. Przewinę tak jakby do... do... O, tutaj właśnie się wyrąbałem. <laughs> Jeszcze raz muszę to... Muszę to pokazać jeszcze. No, a to jest to miejsce, gdzie tego... Mm, tak jakby... Wjeżdżaliśmy prawie na tą autostradę. Bo tam się wcześniej wyrąbałem, ale już nie będę tego pokazywał, ale sami sobie obejrzyć. Obejrzycie. W, w, w ogóle ja bardzo lubię tą grę Need for Speed. To jest moja ulubiona ze wszystkich. I takie déjà vu. Dobra, za chwilę będzie ten moment. Nie wiem czemu, ale nie wiem czemu wam to pokazuję w ogóle. Mogliście sobie sam to, sami to obejrzeć, ale potem nie będziecie wiedzieli, co to jest za odcinek. O, patrzcie, to, tam, to ten moment. Czekajcie, wjeżdża, wjeżdżam w barierkę i lecę. I patrzcie, wszyscy. I wjeżdżam w ludzi. I wy uwierzycie, że zająłem piąte miejsce. Oglądajcie sobie sami ten filmik. Eee, nie tylko z Brawl Starsa, którego nagrywam. Naprawdę, subskrypcja jest taka ważna. Słuchajcie, mm, dziękuję za oglądanie tego, <laughs> ten odcinek. Może wam się spodobał, może nie. Ale, ale wiecie co? Chcę codziennie robić filmiki. Mówiłem, że nie, już nie będę robił filmików dużo, ale właśnie teraz zrozumiałem, Że prawda jest taka, że my, ja powinienem robić te filmiki. Słuchajcie, to jest ten koniec, koniec odcinka. Pamiętajcie, zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę. Napiszcie coś w komentarzach, miał coś miał w komentarzach, abyście pisali. Ale łapka w górę i subskrybencja dla mnie jest najważniejsza. Bo wtedy jak będę miał tysiąc subskrypcji, to wtedy będę robił live'y. Dziękuję za oglądanie i życzę Państwu miłego dnia.